Witam serdecznie, z tej strony Tomasz Hulak, właściciel firmy Axon, a tym razem do oferty trafia Renault Laguna, samochód napędzany silnikiem benzynowym jeden sześć o mocy stu dziesięciu koni i skrzyni sześciobiegowej. Samochód ma bardzo niewielki przebieg, sto osiemdziesiąt dwa tysiące kilometrów w zaokrągleniu. Dla osób, które oglądają moje oferty pierwszy raz, kilka słów wyjaśnienia. My sobie standardowo podczas takiej prezentacji przejdziemy wokół samochodu, sprawdzimy powłokę lakierniczą, następnie sprawdzimy sobie szyby w całym samochodzie, po czym szczegółowo wnętrze pojazdu, komorę silnika, pracę silnika, zrobimy jazdę taką prezentacyjno-testową, a na sam koniec krótkie podsumowanie. Teraz tak, kilka informacji porządkowych. Samochód przyjechał do kraju, tak go tutaj widzicie, nic nie było poprawiane, malowane i tak dalej. E, samochód jest jak każdy mój zarejestrowany i ubezpieczony, czyli możecie się nim legalnie poruszać. Ja tylko przypomnę, e, że od września poruszanie się na jakichś tablicach niezgodnych z dokumentacją i z jakimś, e, śmiesznym ubezpieczeniem miesięcznym jest przestępstwem. Nie tylko dotkliwa kara pieniężna, ale również przestępstwo. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o szczegółowe dane techniczne, pełny opis, pełną galerię zdjęć, pełny pomiar grubości lakieru całego samochodu, to wszystko znajdziecie na mojej stronie w w w kropka axon minus cars kropka p l. Kolejna informacja, na samochód wystawiana jest faktura. E, samochód, y, po wszystkich opłatach zarejestrowany, jak mówiłem, więc klient nie ponosi już żadnych kosztów. Kompletnie żadnych kosztów nie ponosicie. Moi mili, na sam koniec zachęcam do polubienia kanału, e, do subskrypcji kanału i do polecania. Lecimy. Dobra, sprawdzimy sobie powłokę lakierniczą. W ramach tylko przypomnienia, materiał jest nagrywany w jakości cztery K, e, tak więc możecie sobie odtwarzać na telewizorach, komputerach i tak dalej i poczuć się tak, jakbyście tutaj dziś ze mną oglądali ten samochód. Ja tylko dodam, że na samochodzie, e, świeże tarcze przód, świeże tarcze tył. Można sobie organoleptycznie zweryfikować w trakcie oględzin. Jak widzicie, powłoka lakiernicza bardzo fajna. Oczywiście na pewno doszukać się możecie jakichś drobnych zadrapań, rys, odprysków, wgniotek, ale wydaje mi się, że naprawdę, jak widzieliście na filmie, jest super. Dobra, teraz szyby.
I jak widzieliście, wszystkie szyby są oryginalne. Teraz przejdziemy sobie do wnętrza. Samochód naprawdę bardzo fajnie utrzymany, siedzenia niezniszczone, niewygniecione, niewytarte. Moim zdaniem bardzo ładnie utrzymany samochód. Bagażnik również niezniszczony. Samochód zarejestrowany, jak wspominałem. Fajnie, bo wersja z kołem dojazdowym. Standardowo tylko zestaw przeważnie jest naprawczy. Naprawdę super utrzymany moim zdaniem. Ale sami ocencie. Zajrzymy sobie teraz do komory silnika. Posłuchamy, jak sam silnik pracuje. Komora silnika niemyta. Wszystko tak, jak być powinno. Klimatyzacja sprawna. Zresztą na zdjęciach macie e, zdjęcie czujnika temperatury pokazujące, że ta klimatyzacja działa poprawnie. Tak jak mówiłem, silnik pracuje równo, cicho, niemyty. Tyle. Dobra, proszę Państwa, teraz czas na jazdę testową. Dla osób, które oglądają pierwszy raz, zrobimy sobie taki standardowy, krótki przejazd. Ma on na celu zobaczyć, jak samochód zachowuje się na drodze, czy coś ściąga, czy przy hamowaniu coś drży i tak dalej. My tutaj pojedziemy zgodnie z przepisami. Proszę nie liczyć na jakiekolwiek testy prędkości czy coś w tym stylu. Proszę obserwować.
W samochodzie absolutna cisza. Silnik równo cichutko pracuje. Kierownica nie drży. Mamy szósty bieg, spokój, cisza. Tutaj standardowo sobie zawrócimy. Przy hamowaniu kierownica również nie drży. Zresztą, tak jak już wspominałem, w samochodzie świeże tarcze, klocki z przodu, z tyłu. Tutaj standardowo jak zwykle sobie zawrócimy. Samochód prowadzi się świetnie, zresztą widzicie, słyszycie. Słuchajcie, nie będziemy w nieskończoność ciągnąć tej przejażdżki. My i tak za chwilę mamy tutaj ograniczenie prędkości znowu. Wyhamujemy sobie do dozwolonych. I tyle, proszę Państwa. Zachęcam do zakupu. Samochód naprawdę fajny. Zresztą widzieliście to na filmie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, czegoś brakuje, zachęcam wziąć telefon, dzwonić. Postaram się odpowiedzieć na każde pytanie. Miłego wieczoru, popołudnia, rana, w zależności kiedy tam Państwo oglądają. Proszę Państwa, standardowo krótkie podsumowanie. Jak widzieliście na filmie, samochód naprawdę bardzo fajnie utrzymany, zarówno wizualnie, jak i technicznie. Sprawna klimatyzacja, świeże tarcze z klockami z przodu i z tyłu, samochód do końca serwisowany, zarejestrowany, ubezpieczony, więc możecie legalną jazdę próbną zrobić, możecie legalnie do domu pojechać e, i tak dalej.
Jeżeli czegokolwiek brakuje Wam, czy to w opisie u mnie na stronie, czy w tym filmie, zachęcam, bierzecie telefon, dzwonicie, chętnie odpowiem na każde Wasze pytanie. Dla przypomnienia, na samochód wystawiana jest fakturka, klient nie ponosi już żadnych kosztów, żadnych ukrytych opłat i tak dalej. Samochód, jak wspominałem przed sekundą, zarejestrowany, pełna galeria, pełny opis, pomiar grubości lakieru na mojej stronie, którą macie podaną w ogłoszeniu i zamiast tablic rejestracyjnych z przodu. E, Ja jak zwykle życzę Wam miłego dnia, zachęcam do subskrypcji kanału, do polubienia kanału i do polecania. Życzę miłego. Proszę Państwa, jako że czasami pada pytanie, Panie Tomku, jak do Pana podjechać i tak dalej, postanowiłem zrobić krótki film z instrukcją taką dojazdu. Ja w tym momencie jadę od strony Katowic. Na wprost mają Państwo drogę w kierunku Skoczów Wisła. Z prawej strony na tym skrzyżowaniu można również wyjechać z Rybnika, a do mnie skręcamy na tym skrzyżowaniu w lewo. Już Państwo widzą taki pomarańczowo-morelowy dom po prawej stronie, to za tym domem skręcamy w prawo. Zresztą jedziemy. Ja znajduję się w drugiej, w drugim rzędzie i tutaj skręcamy sobie w prawo. Na wjeździe mają Państwo również strzałkę AXON-CARS. Jedziemy do końca. Na ogrodzeniu szyld firmowy. Macie tam również numer telefonu. Ja pragnę dopowiedzieć tylko kilka informacji. W zasadzie od szesnastu lat działam w taki sposób, że ze mną trzeba się umówić, dlatego że jestem importerem. Samochody są na zamkniętym placu i dostęp jest do nich tylko i wyłącznie w mojej obecności po umówieniu się ze mną. W razie jakichkolwiek pytań dzwońcie, pytajcie, umawiajcie się, samochody są świetne, zresztą widzicie to na filmach, oferty zawsze fajne, z akcentem na Renault, tego Renault jest dużo w różnych opcjach i tak dalej. Do zobaczenia.